Cześć, witajcie, a ja jestem Fifi, a w dzisiejszym odcinku, widzowie, zrobimy sobie recenzję takiej oto unikatowej kostki z LEGO o numerze katalogowym 5004077, czyli unikatowa kostka ze sklepów Target z 2015 roku. Ale zanim zaczniemy, pamiętajcie o strzeleniu tutaj łapki w górę oraz zasubskrybowaniu kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy teraz po 2000 subskrypcji, a ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. Co do tej kostki, jak już sam powiedziałem, ma ona tutaj numer katalogowy 5004077 i jest to unikatowa kostka z sklepu Target. Sieć sklepów Target znajduje się tylko w Stanach Zjednoczonych i właśnie tylko w Stanach Zjednoczonych mogliśmy sobie takową kostkę zdobyć właśnie w sieci sklepów Target. Kostka jest bardzo unikatowa, no bo jak sami wiemy, nie można było jej zdobyć w Polsce. Ja zakupiłem ją sobie na Bricklinku, też właśnie przyleciała do mnie ze Stanów Zjednoczonych. Swoją drogą czekałem na tą kostkę aż miesiąc, ale w końcu się doczekałem. Posiada ona 25 elementów. Jak ta kostka działa? Ona ma tutaj aż 4 figurki, każdą z innej serii LEGO. Tutaj pierwsza figurka jest z serii LEGO DC Super Heroes. Jest to po prostu jakiś super bohater z DC. Ja się niestety na DC nie znam, więc nie powiem Wam, kto to jest. Kolejna figurka jest z serii LEGO Chima z sezonu trzeciego Legenda o Ognistym Chi. I jest to właśnie Sir Fangar w dobrej wersji, czyli w tej, w której był jakby pod koniec trzeciego sezonu Chimy. Kto oglądał, ten na pewno wie. No i mamy jeszcze takiego nurka z LEGO City, no a z serii LEGO Ninjago mamy Kaja w kamiennym stroju. No to co? Ja zabieram się za odpakowywanie tej kostki i widzimy się po odpakowaniu. Tak właśnie prezentuje się sama zawartość naszej unikatowej kostki. Pójdźmy sobie od boku, od naszej figurki z serii LEGO Chima. Jest to oczywiście ten nasz dobry Sir Fangar. Jak dla mnie figurka naprawdę świetna, no bo od razu mówię, że wszystkie figurki z tego właśnie setu nie występują w żadnych innych zestawach właśnie oprócz tej kostki. Na przykład jeśli chodzi o Sir Fangara, to on w zwykłych zestawach z Chimy występował w tej swojej złej lodowej wersji, a tylko i wyłącznie w tej kostce możemy znaleźć tą jego dobrą wersję. Co ciekawe, każda figurka w tej kostce dostaje taką szarą podkładkę, a co do Sir Fangara, naprawdę ładny tors. Dostaje jeszcze pelerynka, minus taki, że przez to opakowanie ta pelerynka jest niestety troszeczkę pogięta. No i oczywiście tradycyjna maska z Chimy. No głowa oczywiście no nie wygląda najładniej, ale no tak ona musi wyglądać, no bo jednak jest to figurka z Chimy, więc musi być to taki tygrys szablozębny, więc taka twarz tutaj musi być zachowana, by tutaj to wszystko dobrze wyglądało. Jak dla mnie figurka wygląda naprawdę, ale to naprawdę ładnie. Przechodząc sobie dalej do tego superbohatera z serii DC Super Heroes, no też wygląda on naprawdę spoko. Co ciekawe, ma jeszcze nóżki nadrukowane po bokach. No niestety z tyłu już nie ma nadrukowanych. Ma tutaj również taki oto jakby złoty znaczek na ręce. No i bardzo fajne włosy i twarz. I co ciekawe, ten nasz bohater z serii DC jako jedyny w tej kostce posiada taką oto ulepszoną drugą twarz i to też wygląda naprawdę, to naprawdę fajnie. Idąc sobie dalej, mamy tą figurkę tego nurka z LEGO City. On też wygląda całkiem spoko. No i tej figurki również jak tej z Chimy i z DC nie znajdziemy w żadnym innym zestawie oprócz tej kostki. Ma ona bardzo ładny tutaj nadruk z tyłu, jest to jakby taka macka ośmiornicy. No i z przodu też ten tors ładnie wygląda. No i tak się jeszcze prezentuje twarz tej figurki. No według mnie też wygląda naprawdę ładnie. Ona akurat nie ma drugiej twarzy jak nasz bohater z DC, ale figurka ma naprawdę świetne ręce, bo ma tutaj taki jakby krótki rękaw, tak do połowy niebieskie, do połowy żółte. No a to też bardzo, ale tutaj bardzo fajnie wygląda. No i jest to jedna z moich niewielu figurek z City, bo ogólnie City nie kolekcjonuję, tak samo jak DC czy Chimy, a choć z Chimy mam jeszcze jedną tam figurkę. No i teraz przejdziemy sobie do kamiennego Kaja. No i właśnie po kamiennym Kaju to jest figurka, po której właśnie kupiłem tą kostkę, ponieważ tego kamiennego Kaja potrzebuję do swojej kolekcji. No jak dla mnie figurka wygląda naprawdę ładnie. Ma bardzo fajnie nadrukowane nogi. Bardzo ładny tors kamienny, naramiennik tego samego koloru, który ma figurka Lloyda ZX, tego z pierwszego sezonu. Włosy tradycyjne jak na Kaja. No i tak się to tutaj prezentuje z tyłu, ale jeszcze Wam pokażę twarz, ponieważ ten Kai posiada inną twarz niż inne figurki Kaja. Tak się właśnie prezentuje twarz tego Kaja, jest ona uśmiechnięta. No bo jak sami wiemy, twarz Kaja z sezonów od pilotażowego do siódmego nie była wcale taką uśmiechniętą twarzą i ta twarz jest tutaj bardzo unikatowa, ponieważ tylko ta figurka Kaja posiada właśnie taką oto uśmiechniętą twarz. No i myślę, że bardzo fajnie tego Kaja już tutaj w tej swojej kolekcji mieć. I na sam koniec chciałem Wam tutaj, widzowie, pokazać, ponieważ udało mi się już zebrać wszystkich ninja w kamiennych strojach. Właśnie Kai był tą ostatnią brakującą mi figurkę. Tutaj Wam je troszeczkę szybciutko pokażę. Mamy kamiennego Jaya. Ten kamienny Jay był dostępny w książce Encyklopedii Postaci z 2016 roku. Też bardzo fajna figurka. Następnie mamy kamiennego Lloyda, który był dostępny tylko i wyłącznie w najdroższym zestawie z sezonu trzeciego, czyli Reaktywacja. Mamy właśnie kamiennego Kaja, którego przed chwilą Wam tutaj zaprezentowałem. Mamy kamiennego Kola, który był dostępny w takim malutkim zestawiku z Święta Umarłych. I właśnie Kola z tego malutkiego zestawiku posiadam, tak się ten zestawik tutaj prezentuje. Właśnie stąd tego Kola posiadam. Kupiłem go za jakieś 30 zł na Allegro. No i mamy oczywiście kamiennego Zane'a, który pojawił się w dokładnie tym samym zestawie co nasz kamienny Lloyd. No i Zane wygląda tutaj naprawdę fajnie, jako jedyny ma trochę inny tors niż tutaj nasi pozostali ninja. Dajcie koniecznie znać, czy będziecie chcieli kiedyś zakupić sobie taką kostkę. No i mam nadzieję, że ta recenzja Wam się spodobała. Zostawcie tutaj łapkę w górę oraz zasubskrybujcie ten kanał, oczywiście z dzwoneczkiem. To by było na tyle w tym odcinku. Ja byłem Fifi, to tyle. Siemka!